Cześć widzowie, a dzisiaj będę rysować Brainrota. Zgadnijcie, jaki to Brainrot. Za chwilę się widzi. Dobra, to będzie Tum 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 Sahur.
Mogę? Co? Na które miejsce? Trzecie. Dobra.
Rozłączam się, bo muszę to pokolorować. Dobra, trochę dodałam dodatków. I teraz maluję kij.
No co? Nie, poczekaj, teraz coś innego.
Dobra, buźka.
Mogę teraz ja pierwszy? No, 2025.
Nosek. To pa! Dziwnie mi wyszedł.
<laughs>
Buziaki, pa!